Łódź kreuje, a także sponsoruje ten program.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na strefę piotrkowską, tym razem wieczorową porą i przy wyjątkowym oświetleniu. Od 3 lat, 3 dni w roku, w Łodzi kamienice przy ulicy Piotrkowskiej rozświetlone są tysiącami barw. W tym roku po raz pierwszy rozświetlone zostały także Plac Wolności, ulica Nowomiejska, Park Staromiejski, a także Stary Rynek.
Ja jestem z zawodu architektem, urbanistą, byłam miejskim konserwatorem i wiem, że światło czyni cuda. Dlatego, ponieważ Łódź jest moim miastem, moim miejscem na ziemi, to chciałam pokazać, że właśnie nocą można zrobić coś fajnego. W tym roku mamy już trzecią edycję Festiwalu Kinetycznej Sztuki Światła Light Move Festival Łódź 2013. Różni się ona bardzo od zeszłorocznej i tej pierwszej, od której zaczynaliśmy, bo dwie poprzednie edycje to były aranżacje, iluminacje i kreowanie ulicy Piotrkowskiej. Natomiast tym razem, właśnie ze względu na to, że ulica Piotrkowska poddana została rewitalizacji, przenieśliśmy cały ciężar w kierunku północnym, ale dzięki temu nie kreujemy już tylko architektury, tylko pokazujemy, co można również zrobić w parku, parku miejskim. Ale w tegorocznej edycji mamy jedno bardzo ważne miejsce, które ja osobiście bardzo lubię, to Plac Wolności. Ten ośmiokątny Plac Wolności, który jest jedyny w Polsce, ale tak naprawdę nieliczny, jeśli chodzi o świat, zaaranżowaliśmy jak miejski amfiteatr. I tutaj światło, dźwięk, barwa, ludzki talent, bo to trzeba było wymyślić, teksturę, którą się nakłada na te budynki, pokazują, jak można zmienić tak naprawdę cały plac, jak można zmienić miasto, jak można zmienić przestrzeń publiczną, jak można pięknie zaaranżować tektonikę budynku i jak można pokazać historię swojego miasta. I my nawiązujemy w tych wszystkich projekcjach do przeszłości, do historii, do tożsamości naszego miasta. To jest naprawdę dla mnie ważne miejsce, ale równie ważne dla nas, dla wszystkich, dla mieszkańców miasta Łodzi jest Rynek Starego Miasta. Chcemy tak, żeby każdy coś miał dla siebie, żeby widz cieszył się i żebyśmy my wszyscy, łodzianie, cieszyli się naszym miastem, żebyśmy mogli się pochwalić na zewnątrz, jak fajnie tutaj być, jak miło można spędzić czas i jaką mamy piękną strukturę miejską, jakie mamy fajne place i tak naprawdę jakich mamy fajnych ludzi, bo ten festiwal został stworzony tylko dzięki ludziom i ich pozytywnej energii.
Inne oświetlenie to także inne spojrzenie na nasze miasto. Jest to też okazja do tego, by porozmawiać z prezydent Łodzi Hanną Zdanowską o tym, jak przebiega remont ulicy Piotrkowskiej, a także na jakim etapie są rewitalizacje kamienic w projekcie Miasto Kamienic.
Remont Piotrkowskiej, tak jak zapowiadane było od początku, zakończy się w połowie przyszłego roku. Wiem, że na niektórych odcinkach są spore utrudnienia, bo niestety ten remont to kompleksowa wymiana całej infrastruktury podziemnej. Niestety to wymaga czasu, ale jak widać i spojrzy się na efekt już oddanych odcinków, a jest ich coraz więcej, bo już w tej chwili mamy praktycznie za chwileczkę będziemy mieli oddany do użytku już czwarty odcinek Piotrkowskiej. I mam nadzieję, że również właściciele prywatni, którzy w tej chwili zobaczą, że Piotrkowska ożywa, bo coraz więcej osób jest na Piotrkowskiej, pojawiają się nowe sklepy, nowe restauracje, nowe puby. Myślę, że to będzie sprzyjało również podejmowaniu decyzji przez tych inwestorów, którzy mają własne budynki, żeby odnowić je i żeby faktycznie przywrócić piękno zaklęte w tych murach. Projekt Miasta Kamienic zakłada remont przede wszystkim w centralnej części miasta. W związku z czym realizujemy go środkami takimi, które udaje nam się rokrocznie znaleźć w budżecie bieżącym. W związku z tym projekt oczywiście, w co wierzę, przekroczy te magiczne 100 kamienic, bo w tej chwili już jest to około 150 budynków. Natomiast to jest dopiero początek. Ten projekt jest jak gdyby projektem pilotażowym. Na bazie tego projektu wiemy już, jak powinniśmy postępować i na bazie tego projektu będziemy realizować te projekty, które chcemy w nowej perspektywie w ramach rewitalizacji i przygotowania miasta do ubiegania się o Expo. W związku z czym w tej chwili chcemy już rewitalizować całymi kwartałami.
W tym roku nie tylko Festiwal Światła zmienił swoją lokalizację, ale także 22. Międzynarodowy Festiwal Komiksu i Gier. Do Łodzi z całego świata przyjechali nie tylko miłośnicy obrazkowych historyjek, ale także ich twórcy.
Kto by mógł, chętnie by się rozerwał, bo tu autografy rozdawał Grzegorz Rosiński, twórca Thorgala, a tu z fanami rozmawiał Don Rosa, rysownik od lat związany z wytwórnią Disneya.
Już kilka miesięcy temu w internecie zawiązywały się komitety kolejkowe, żeby zdobyć u niego autograf, a z antykwariatów znikały stare wydania wszystkich jego komiksów.
Żeby opowiedzieć historię, muszę zrobić ilustrację. I oczywiście ulubionym charakterem, którego najchętniej używam, jest Sknerus McKwacz. Po prostu lubię go rysować, bo lubię historię o nim.
Dla fanów takie spotkania to spełnienie marzeń, bo komiks to ich pasja, ale też najważniejsza forma przekazu.
Cała kultura zmierza raczej w stronę krótkich komunikatów, kultury obrazkowej i to wszystko zmierza w tym kierunku, że ludziom łatwiej się porozumieć komiksami niż jakąś literaturą.
Obserwacje tak gier, jak i komiksowych wydawnictw ułatwia nowe miejsce, w którym ulokował się festiwal, czyli Atlas Arena.
Widać ekspansję, widać rozwój, przyjeżdża tu coraz więcej osób. Zmiana lokalizacji jest, uważam, bardzo korzystna, także jest to dobry pomysł.
Pozostajemy na Starym Rynku, miejscu bardzo ważnym dla naszego miasta. Na tyle ważnym, że od miesiąca co sobotę organizowane są tutaj spotkania artystyczne, po to, by przypomnieć łodzianom, że Stary Rynek był kiedyś sercem Łodzi.
Zanim zaczęła się wielka przemysłowa Łódź, to właśnie wokół Starego Rynku koncentrowało się nasze miasto. Niezbyt wielkie, rolnicze, ale jednak już miasto. Tu znajdował się w Łodzi synagoga. Rynek wzorem rynków średniowiecznych był nie tylko sercem Łodzi z powodów urzędowych, ale był także placem targowym. Czyli tak naprawdę był miejscem od wszystkiego, od ważnych wydarzeń, obwieszczeń, od handlu i rozrywki. Stary Rynek jest symbolem. Jego otoczenie, architektura bardzo zmieniła się. To zabudowa z lat po II wojnie światowej, z lat kolejnych. Natomiast jest symbolem tego, co działo się tutaj wcześniej. Historia naszego miasta to nie tylko budynki, nie tylko miejsca historyczne, ale także wszystko to, co budzi wspomnienia, co odsyła nas do odległej historii jeszcze sprzed narodzin Ziemi Obiecanej. Łódź w odróżnieniu od wielu miast o rodowodzie średniowiecznym nie rozwijało się na planie koła. Stary rynek, a obok nowy rynek, czyli dzisiejszy Plac Wolności. I tak naprawdę od wieku XIX życie miasta i uwaga wszystkich koncentrowała się na ulicy Piotrkowskiej i dawnym Nowym Rynku. Stary rynek, Stare Miasto pozostało trochę na uboczu i z tego też powodu przez kolejne dziesięciolecia popadało w zapomnienie.
Park Staromiejski to kolejne miejsce mieniące się wieloma barwami. Nie mniej kolorowo było na ulicy Piotrkowskiej podczas tegorocznej edycji Międzynarodowego Festiwalu Folklorystycznego.
Śpiewająco, I tanecznie przywitali Łódź zagraniczni goście festiwalu, chociaż pochodzą z różnych zakątków świata, bo aż z 11 krajów, m.in. z Ukrainy, Gruzji, Słowenii czy Palestyny, wszystkich łączy miłość do sztuki i niepowtarzalnej kultury regionalnej, którą chcą się dzielić z rówieśnikami.
Przyjechaliśmy na festiwal Folkowe Inspiracje, dlatego żeby zaśpiewać wam, Państwu, nasze ukraińskie piosenki, stańcować, zatańcować nasze tańce ukraińskie, żebyście zobaczyli, jakie mamy tradycje na Ukrainie.
Chcemy podzielić się naszą kulturą, pokazać naszych wspaniałych mieszkańców.
Reprezentujemy nasz kraj, Palestynę. Jesteśmy tutaj, żeby pokazać nasz folklorystyczny taniec. Chcemy pokazać go całemu światu. Chcemy być rozpoznawalni jako wspaniały kraj, mimo że jest mały. Ideą festiwalu jest przekazanie młodym ludziom, że folklor to nie przeżytek. Zdaniem organizatorów młodzież coraz chętniej sięga po tradycje swojego regionu.
Okazuje się, że można te tradycje, korzenie w bardzo współczesnej formie przekazywać na scenie, przekazywać w tańcu, w piosence i to wszystko wybrzmiewa w naszym festiwalu.
W tym programie to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia za 2 tygodnie, a na zakończenie posłuchajmy i zobaczmy, jak bawili się ci, którzy przyszli na Festiwal Światła.
Tutaj bardzo, bardzo klimatycznie, bardzo, bardzo ładnie to wygląda. No i fakt, że wreszcie coś tu zaczęło się dziać. Ten nieożywiony odcinek Piotrkowskiej bardzo, bardzo zaczął zyskiwać, zresztą co widać po tłumach tutaj.
Powinno tak być każdego wieczoru na Piotrkowskiej, żeby to przyciągało turystów i mieszkańców Łodzi i myślę, że byłoby to korzystniejsze dla wizerunku Łodzi.
W zeszłym roku czy 2 lata temu też byliśmy i bardzo nam się podobało.
W zeszłym roku.
W zeszłym roku byliśmy. Także fajne, bardzo.
Fajny pomysł na ożywienie ulicy.
Powinno być na co dzień tak podświetlone.
Fantastyczny pomysł, po prostu pierwszy raz z czymś takim się w ogóle spotykam, także myślę, że naprawdę warto zobaczyć.
No w tym roku festiwal jest super z tego względu, że przeniosło się nie tylko z Piotrkowskiej, ale też tutaj do parku, na Stary Rynek, także ta część miasta ożyła i myślę, że z każdą edycją jest coraz lepiej.
Pierwszy raz coś takiego widzimy, no przepięknie jest.
Ta część akurat Łodzi odżyła, a lubię tą część miasta, więc bardzo mnie to cieszy.
Łódź kreuje, a także sponsoruje.